Nie, nie, Resurgence poszedł do dupy. Czemu tak bardzo chcesz mnie gonić, wariacie?
No bo już są bramy otwarte.
Aha.
Zasilone.
Nie no, taki ładny Dead Hard i... Taki ładny Dead Hard i on mnie nie trafia! No czemu killerzy nie trafiają z M1? Nie widać mnie, bo jestem niewidzialny. A! <laughs> Jak ty mnie zauważyłeś? <laughs> Teraz jestem niewidzialny. Jestem tuż za tobą, jestem tuż za tobą, nie uciekniesz mi, la la la.
A u góry czy na dole? Hm?
Ała! Czekaj, czekaj z hitem. No.
<laughs>
Chodź, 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 misia! Jeszcze tu, jeszcze tu.
Mamy dwóch z tobą. Dasz radę? No jest.
No. Nice! <laughs> Co jest?
Hello there.
O, ja myślałem, że to surf! On ma takiego skina, że wygląda jak surf, no.
A ty gdzie pod tą paletę? Co ty za rodeo? <laughs>
<laughs> Dawaj, blokujemy mu wszystko. Dawaj, w kanapkę go bierzemy, dawaj w kanapkę.
Tu się go nie da, musiałby pójść. <laughs> I co teraz?
Na 3, 2, 1 lewy przycisk myszki. 3, 2, 1.
No way.
<laughs>
<laughs>
No przesunąłeś mnie w drzewo, imbecylu!
Nieprawda, nie. Aha, imbecylu! No nieźle, nie wnikam, nie? Jaki ty jesteś toksyczny.
Nie.
Ustań w drugich drzwiach i idziemy na fortnite, chodź.
Nie, no nie mogę, nie, nie, no nie mogę, no nie, nie ma opcji, że to jest prawda.
Aha! <laughs> Dobrze go. Leżeć, Javier. No złapałem już tyle, ale oni się chowają przed tobą.
Co ty tam robisz?
Gdzie on płacze mi tu? Ja słyszę, jak on by...
<laughs> No tam padł.
<laughs> Pa, ja z drugiej. No to co, trzymaj się, Hubiś, nie? Ej, nie! O, dobrze, <laughs> dzięki! Gdzie? <laughs>
2 versus 1 to se możecie.
No tak.
Ej no, skończ. Ale trolujesz masakra? Wiesz co, ty masz nickname Tokio i nawet nie jesteś z Tokio, to kto jest większym trolem? No, i kto jest większym trolem Tokio? <laughs> Ale fart! Wyciągnę sobie skrzynkę. Idź. Idź, moja skrzynka! <laughs> Moja skrzynka! No idź stąd!
Halo, FBI, proszę się rozejść, proszę się rozejść.
Ja na pewno nie pójdę. Moja skrzynka.
Rozejść się.
Moja skrzynka.
Nic. Ła! Ej, dobrze ci tak, spoko.
Ej, no czemu tak się wydarzyło? Ale mi przydupcył, nie mogę!
To terror usłyszał i już ucieka.
No ciekawe.
Co ja mam takie lagi?
Nie wiem.
Co się stało? No cię błagam. No graj!
Chcesz latarkę? Mogę ci dać.
Ja nie lubię ten... Nie lubię grać...
Dam ci latarkę, to ten. Go wkurzysz, masz. Ale daj tą apteczkę. O! <laughs> No, super building. Gdzie kręciłeś?
Nie no, co jest? <laughs> Co jest z chłopem? Halo? Nemi? Boom! <laughs> Hitnij mnie! Hit me! Hit me! Ała! Ała! Ale boli! Dobrze, że mam spokój. <laughs> Nareszcie. Leci po mnie.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
<laughs> No i się doigrał. Nareszcie ktoś mu pokazał, że się nie ściąga od razu. Jeszcze przy killerze chamsko. Czemu? Czemu tak? Utknęła chyba. Ej, ja się zaczynam cykać, ej! Co ty chcesz? Zostaw mnie! Zostaw mnie! <laughs> Jak spojrzał, nie mogę! <laughs> Jaki fajny! To jest niesamowite, nie? Jak niektórzy killerzy są fantastyczni. Decisive Strike. Ja nawet nie wiem, od kogo jakie perki są, ja mam wszystko. Nigdy nie wiem, jak się pisze Decisive.
Dlatego ja zawsze piszę Lori.
A, od Lori. No i proste. No ja...
A Patryk nie wie, jak się pisze Lori nigdy.
No, nigdy nie zapomnę, jak napisałeś Lori po prostu, po polsku, Lori.
Teraz też.
Skończ, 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 skończ.
No dobra. Nieważne.
Ty, ja w ogóle jestem obok Charlotte, myślałem, że to surf. Śpisz? Zagram ci na gitarze, na pianinie także. <laughs> Obudziła się! <laughs> Nie wiem, co zrobić ze sobą. No co, Charlotte, ładnie ci gram, zobacz jak...
<laughs> No i się doigrałeś. Widzisz ten outfit? Stary, nie mogę, że się gra zaczęła. Ja naprawdę tak wziąłem.
Życzę ci, żeby jak najwięcej klipków było z tej gry, nie?
Żadnego nie sklipuję, nieważne co by się nie stało. No i jest Myers na Larysie. A czemu?
Aha.
<laughs> I nie będzie żadnego klipa, pozdro?
No co? Recall video, szybciutko.
<laughs> Nie będzie, nie będzie, ja se pogram na gitarce, o. <laughs> Ale ile ona mi tych hitów dała?
To kama.
4 hity mi dała? Ja nie robię klipa, bo się ubrałem, stary, nic nie pasuje do siebie.
Zawsze tak jesteś ubrany, klipuj to!
No, wiecie, taka... To jak się wystraszyłem! Bum! Cholera. Pięknie! <laughs> Cholipka. O, <laughs> ale 360!